Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku nowej serii. Tutaj macie, proszę bardzo, Hype Time Quest. Taka tutaj giereczka wleciała. Tak mi się przypomniała z czasów dzieciństwa. Tak było mi ciężko ją odpalić. Nie wiem, czy to kurwa w ogóle pójdzie. Aż musiałem się napić, kurwa, bo mnie zasło w gardle, nie? Jak to odpalałem. Może być troszkę inaczej, bo będę się patrzył w ekran laptopa, nie w ekran telewizora, także trochę tak różnie to będzie bywało. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam z tą grą takie wspomnienia, że głowa mała. <laughs> Pamiętam, że nie mogłem jej przejść w którymś momencie. Teraz jestem starszy, może kurwa mi się uda. Nie wiem. Zobaczymy. Czy wy macie jakieś takie gierki, które kiedyś które zaprzątają wam głowę, ale nigdy nie wiedzieliście, jak je znaleźć. Czy da się w nie zagrać w ogóle jeszcze? Nie wiem, zobaczymy. I może graliście Hype Time Quest? Bo to taka w sumie chyba była na dawnych czasach popularna gra. Znaczy popularna taka... W Polsce raczej ona była po prostu. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że się uda ta seria. I spójrzmy. Troszkę mniejszy ekran, nie mogę ustawić tego, żeby to było jakoś fajnie widoczne. Niestety, to jest stara gierka.
Nieszczęsny posągu, to ostatni raz, gdy próbuję cię zmienić w rycerza.
Ach, nostalgia, kurwa. Ach, nostalgia. <laughs>
Wiem, że nikt mnie nie widzi, ale to nie powód, żeby się ze mnie śmiać tylko dlatego, że wciąż mi się nie udaje.
Jesteś słabym magikiem.
Ach, mieć własnego rycerza to za cudowne marzenie.
Chciałbyś, kurde.
Mógłby zbierać dla mnie zioła, chronić mój zamek, wykonywać prace domowe. Muszę to zrobić. Muszę. Ciszarum! Wymyślonum czarium zamieninus statuum w magicznius poddanus.
I mamy naszego Hype. Nie wiem, czy Hype to chyba jest imię, nie wiem, nie pamiętam. To jest... Tak, to Hype to imię.
Ja pamiętam. Jestem Hype. Ja zostałem zamieniony w posąg przez potężnego czarnego rycerza. On <laughs> rzucił mnie w przeszłość. Pomóż mi, młody magu. Ja muszę wrócić do moich własnych czasów. Muszę chronić moją narzeczoną i mojego króla, Taskana IV.
Krzyczoną.
I zemścić się. Zemścić się na...
Mamy motyw zemsty.
Nareszcie. Uspokój się, panie rycerzu. Zaraz, powiedziałeś Taskan czwarty? Przecież naszym królem jest Taskan pierwszy. No dobrze, pomogę ci. Zwę się Gogut. Tylko że, cóż, nie mam zbyt wiele doświadczenia, ani nie jestem jakimś szczególnie błyskotliwym magiem. Jestem wart tylko trochę więcej niż roztopiony plastyk. Ale to takie ekscytujące wyzwanie. Racja! Po tak długiej podróży w czasie przydałoby ci się trochę ćwiczeń. Chodź ze mną, musimy przywrócić ci pełną sprawność.
Tak jest! Do boju, rycerze! Jeszcze tylko chwilka. Chwilę momento, bo jeszcze muszę pogłosić, bo chyba jest za cicho, mi się wydaje. Dobra, powróciłem. I mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej. Dźwiękiem. Nie wiem, jak w ogóle dźwięk ustalić. W ogóle mam strasznie kiepsko, bo mam wszystko poprzestawiane przez tą grę. Ona jest tak ciężko ją jakoś, kurde, odpalić. Dobra. To w ogóle się steruje klawiaturą samą, samymi przyciskami. Tutaj się nie steruje nawet myszką. Muszę dwie ręce mieć na klawiaturze. To w ogóle jak Lego wygląda, tak mi się zawsze kojarzyło z Lego troszeczkę.
Napisz w komentarzu, grałeś w Hype'a? Może masz jakieś podobne takie gierki, które są z swoich czasów dzieciństwa, a... W ogóle jakoś się miecz chyba wyjmuje. Jak się bije? O kurde! To jebło. To zrobiło boom. Dobra, schowaj na razie. On będzie mnie uczył, ten mag wszystkiego tutaj. No nie, ten beczek chyba nie będę rozwalał. Jak się biega? Dobra, shiftem się biega. Okej. Pamiętam, że w którymś momencie się zablokowałem kiedyś. Dawno, dawno temu.
Byłeś długo uwięziony w kamieniu. Nic dziwnego, że trochę zardzewiałeś. Pozwól więc sobie przypomnieć. Możesz wykonywać wszystkie działania, naciskając spację. Biegać możesz za pomocą klawisza Shift, a skakać dzięki klawiszowi Ctrl. Wielki rycerz musi też dobrze władać mieczem.
Idziemy władać.
Klawiszem X chowasz i wyciągasz miecz. Walczysz przy pomocy spacji. Jeśli chcesz poćwiczyć, spróbuj trafić w te dwa punkty na manekinie.
To się nazywa Kogut? Dobra, Kogut będziemy go nazywać. Wyciągamy mieczyk. Ej, spacja to jest kurwa skok, bo ja zmieniałem chyba to. Do którym się bije w takim razie? Okay, shift? To nie. Kurwa, nie wiem, którym się bije. Gdzie skacze? Ale też nie. Patrz, kurde, nie wiem. <laughs> Już się zablokowałem. Czekaj chwilkę. Opcje sterowanie. Krok w prawo, wyciągnij miecz, wybierz magię. Lewy kontrol. No to czemu mi to nie działało? Aha, dobra. W ten sposób się dzieje. W ten sposób to działa. Dobra, to już wiem, którym się bije w takim razie. Wiem, że seria się pewnie nie przyjmie i będziecie kurwa mnie wyśmiewać.
Do walki na odległość możesz używać kuszy. Aby wyciągnąć lub schować kuszę, naciśnij Z. Celujesz i strzelasz, naciskając spację.
Z i X to jest dobra. Nie spację, nie oszukuj.
Aby poprawić widoczność, przytrzymaj klawisz 0 Insert. Jeśli chcesz wycelować bardziej precyzyjnie, przytrzymaj klawisz Caps.
O. Caps lock, serio?
Tu jest kilka strzał. Spróbuj trafić nimi w dwa punkty na manekinie. Potem przejdziemy do ostatniego manekina.
Dobra, dobra, przestań pierdzielić. Dawaj mi te... Dawaj mi strzały. Wy nie będziecie mnie wyśmiewać za tą grę. Ech, chuj mnie to obchodzi. Ja chcę sobie zobaczyć, jak zapamiętałem tą grę. <laughs>
Aby wyciągnąć lub schować kuszę, naciśnij Z.
No dobra, to już wiem.
Wyceluj strzałę i...
To też wiem. A, bo ja niechcący chyba go wcisnąłem. No dobra, mamy kuszę. Teraz tak. Jak się tu się chodzi? Aha, o kurde. Takie, że Jezu, jak to dziwnie z tymi klawiszami. To nie pad. I tak się strzela, dobra, okej. Widzę, że będę miał ciężko z przeciwnikami, coś mi się wydaje. Jeśli chodzi o kuszę, bo tutaj się strasznie ciężko steruje tymi klawiszami. Kurde, chcę przypomnieć takie lata? Fajna sprawa. Pamiętam, że to były fajne te misyjki, tak kurde się chodziło.
Oto jak używać magii. Jeśli trzymasz w ręce broń, wybierz zaklęcie klawiszem Del.
Kurwa, Deltę, pojebało.
Następnie rzuć je, naciskając Enter. Teraz spróbuj trafić w dwa cele na tym
Deltę, serio? O, mamy jakiś czar, to w ogóle się czary zbierało. I my jesteśmy w przeszłości teraz. I tu będzie trzeba właśnie przechodzić to wszystko do tego Toskana czwartego. Jesteś teraz mistrzem magii Focus Magicum, włócznia. Okej. Mamy jakiś czar. Deltę, tak? No deltę kurwa nie działa. To też nie działa. C? No to widzę, że muszę wejść jeszcze raz w... A nie mogę wyjść teraz w ogóle, coś... Nie mogę escape nacisnąć teraz. No te czary. Jest ich tu parę, widzę, o kurde. Nawet nie pamiętam, że to jest taki... Czemu nie mogę escape'u nacisnąć? To mnie zastanawia. No patrz, nie działają te czary. Czary mary hokus pokus może, co?
Oto jak używać magii. Jeśli
No enter test.
Chwilę, ja to ogarnę i zaraz się widzimy. Dobra, już kumam, to trzeba wyciągnąć miecz. Tak normalnie, o. I jak się miecz ma, to wtedy można użyć magii. Okej, dobra, dobrze wiedzieć. I ogniste coś.
Hype, nadszedł czas, abyś rozpoczął swoje poszukiwania. Wiem, że klejnot królewski pozwoli ci podróżować w czasie, ale nie wiem, w jaki sposób. Tak czy inaczej, musisz rozpocząć poszukiwania klejnotu królewskiego od fortecy w mieście Toras.
Okej.
Znajduje się tam wiele skarbów. A ja przejrzę moje stare księgi i przy odrobinie szczęścia odkryję, w jaki sposób klejnot królewski pozwala podróżować w czasie. Wróć do mnie z klejnotem. Jestem pewien, że wtedy będę miał dla ciebie więcej informacji. A oto klucz do bramy mostu.
Dziękuję.
Możesz go wybrać, naciskając klawisz Tab.
To wiem, dobra.
Powodzenia!
Już wszystko wiemy. Przepraszam, takie troszkę zamotany jestem w początku tej gry, no ale trzeba ogarnąć, jak to działa. Nie grałem w nią przed tym, zanim ją włączyłem, więc wszystko się okaże. Może się ona wykraszować w którymś momencie, mogę czegoś nie dograć, jak coś. Dam o tym znać wtedy po prostu w społeczności i wypierdzielę tą serię w pizdu, nie? Jak nie będzie działała ta gra dalej. Masz teraz klucz otwierający bramę do zamku Koguta. <laughs> Panie Kogut, ja idę pan w trasę. Ruszam pan w trasę, wie pan? Idę szukać, kurwa, kryształu mocy zbawiennej, żeby się cofnąć w przyszłość. Czekaj, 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 bo się jakoś da kamerą sterować w ogóle tak o, żeby... Aha, nie da się. Dobra, tam mogę iść na dół albo iść tutaj. Zobaczymy, co tutaj jest. O proszę, jakieś kurde tutaj widzę kryjóweczki mamy. Co to są za jakieś lochy? Lochy i smoki, ale tu nic nie ma. Kurwa, to po chuja tu wszedłem. Może kiedyś to się otworzy. Dobra, to na razie idziemy dalej mostem. Zobaczymy. W ogóle ta gra może być ciężka, no bo to jest stara gra, nie? A stare gierki, pamiętam, że kurwa dawały w kość. Znalazłeś zielone zioło. <laughs> Co, kurwa, no moja gra to jest, no. Roślina ta przywraca magiczną moc. <laughs> To na pewno? Na pewno? Aby go użyć, musisz je wybrać spośród posiadanych przedmiotów. A gdzie ja to znalazłem? Halo, czekaj. No jest, zielone zioła. Co to mi daje? Jest pewnie leczenie, nie?
Pewnie tak. W ogóle nie mogę wcisnąć... Nie mogę nacisnąć escape'u, nie mogę wyjść z gry. Tu mamy co? Znalazłeś niebieski eliksir. Napój ten pomaga odzyskać zdrowie. Aha, czyli to jest do zdrowia. No dobra. Ciśniemy dalej. Proszę patrzeć, jakie ładne widoczki, kurwa, na ocean. A to do czego? Znalazłeś sakwę plastyków. Plastyk jest jednostką waluty w tym królestwie. I coś jest z tymi plastikami tutaj? Tamten też mówił o tym, że czuje się plastikowo. Zobaczcie, jakie drzewa w ogóle, nie? Zajebiste. Kurwa, pięknie to wygląda. Otwieramy bramę i ruszamy w podróż. Muszę wybrać, tak? Kluczyk. Klucz. A jak to się wybiera? No. Mam go w ręku, czy co? Brama jest zamknięta. No dobra, wybrałem go, no i czemu ja nie mogę go użyć? O, chyba teraz, tak? Tak, teraz. Ja pierdzielę, jakie to są skomplikowane te. To jest zapis. To pamiętam ten zapis.
To znowu ja, rycerzu, i <clears throat> ja chciałbym dać ci pewną radę. Za każdym razem, gdy zobaczysz pulpit taki jak ten, będziesz mógł zapisać swoją przygodę.
Będziesz mógł zapisać swoją przygodę? Dobra, dobra. Okej, okej.
Gdy znajdziesz się obok pulpitu, po prostu naciśnij spację. Rycerz, który...
Dobra, no zapis to, no to wiadomo, ważna sprawa. Zapiszemy sobie od razu. Jak to się robi? Tak. Ja tutaj 7 sekund grałem, musiałem coś sprawdzić tylko. No, ale zapisamy sobie na nowym. Można tutaj napisać? Klo. Ko. We. Klocki. Okej. Mamy pierwszy zapis.
Rycerzu?
A, dobra, dobra, niechcący wcisnąłem tutaj typa. O kurwa, nie chcę tam wejść, ej, cofnij się. Las. Mogę się cofnąć?
Przepraszam, ja obiecuję, że nie będę ci już więcej przeszkadzać, rycerzu, ale mam coś, co może ci się przydać.
Dawaj.
To mapa królestwa. Możesz do niej zajrzeć, naciskając klawisz N.
And. Ciekawe, czy na pewno ten.
Symbol na mapie pokazuje, gdzie się znajdujesz. Migający znak X mówi, dokąd powinieneś dotrzeć. Tak czy owak, zostawiam cię teraz w spokoju. Nie zapomnij, musisz znaleźć w fortecy klejnot królewski, a potem wrócić.
Dobra, dziękuję. Dziękuję za mapkę. Czy ja mogę tam wrócić? Powiedz, że mogę.
Mogę chyba. Bo chciałem sobie zebrać ten eliksir, co tam był. Zdrowia. No niestety takie to właśnie... O, dobra, mamy eliksir, teraz mogę już sobie iść w dalszą podróż. Ile tam czasu jest? No już zaraz musimy kończyć. Tu jakiś kawałeczek tutaj sobie pójdziemy jeszcze tym lasem. Mamy... Co to za ul jest? Ja muszę go strącić, bo coś mi pokazywało, że muszę. Tak to się tak celowało. Ja pierdzielę, jakie to będzie ciężkie. Okej, mamy pierwszy ul. Widzę, to są jakieś znajdźki. Nie, tego akurat nie pamiętam. Żeby jakieś znajdźki w tej gierce. A czy to coś, tu, co tutaj jest, ta wiewióra, to ja mogę ją sobie zabić? Nie no, chyba wiewióry nie będziemy zabijać, nie? Raczej. Ciekawe, co będę za to miał. Co to? O kurwa. O kurwa. Oła, ty chuju. To mnie bije. Chodź, kurwa, chodź. No chodź. Chodź ze mną w tany, kurwa. No chodź, patrz, jakie uniki robię. Chodź tu, kurwa. Tak spierdala, ty. Kurwa, leżeć, psie. <gasps> O ty chuju. Jak mnie zaskoczył. Jeb. Nie. Jak tu się ciężko walczy, ej. Dobra, jeden leży. Patrz to. Kurwa, chciałem unik zrobić. Nie udało się. Gdzie ja mam życie? Chyba to na dole. Co ja mam? Mogę zbierać coś po nich? Nie. Kurwa, jakieś doświadczenie może bym tutaj zdobywał bardzo chętnie. Bym sobie coś tu pozdobywał. Mamy kolejny ul. Kurwa, zużyłem tą. Jezu. Stefan debilu. Zostało mi 6, a ja mam jeszcze tych uli trochę strącić. Dobra, mamy drugi. Idziemy sobie do kolejnego zapisu i sobie zapiszemy, wtedy będziemy kończyć powoli. Ja mogę wejść tam? No tam jakoś wysoko jest. Wydaje mi się, że musimy iść tym drzewem. Kurwa, słyszycie to? Słyszycie, jak tu jest kurwa złowrogo w tym lesie? Ja to mam ciary, ja to się boję bardziej niż kurwa tych horrorów pojebanych. Ja tak zapamiętałem tą gierkę, nie? Z chujową grafiką, ale kurwa. Są wspomnienia, są wspomnienia. Ja byłem małym chujkiem. Kurwa, leci, leci do mnie. Kurwa, nie zdążyłem znowu wyjąć tego jebanego miecza. Nic nie widzę.
Chodź tu. Leżą. Tego to nie kojarzę, że to były takie jakieś latające... Kurwo jebana. Chodź tutaj, to jakiś nietoperz jest. Chodź. Chodź na fight. Leży. I zdobyłem po nim miksturkę. O, jest, mamy ul kolejny. Kolejny ul. Czekaj, bo ja z tym celowaniem mam problem. Dobra, kolejny ul strącony. Udałoby się zebrać jakieś strzały. Mam mało trochę. Teraz tak, w prawo czy w lewo? O, jest i ta. Tu czy tu, kurwa? Nie za bardzo wiem. Tu pójdę najpierw. Już tutaj jest kolejna Tam jest ten zamek już, ej, to jest ta forteca chyba. Więc pójdę sobie w tą stronę. O, tu jest zapisik. Dobra, to sobie zapiszemy. Tylko zapis w takim miejscu i nic więcej. Klockowe klocki. Zastąp. A czemu nie? Czekaj. No. A jak cofnąć? Nie wiem, czy zapisało, mam nadzieję. Dobra. Akcentem się pożegnamy. Mogę jakoś się obrócić, żeby mnie to widać było? Kamerkę? Nie, chyba się nie da. W tym miejscu się pożegnamy. Zostaw łapeczkę, zostaw komentarzyk. Napisz w komentarzu, czy grałeś w Hype Time Quest i czy masz jakieś wspomnienia z tą grą, może z jakimiś innymi grami. Daj znać, daj znaka, jak ci to leży. To się rozkręci, znaczy rozkręci, tak. Takie gry się nie rozkręcają, ale jest to coś, co kurwa czułem paręnaście lat temu, jak w to grałem. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku z Hype Time Quest, o ile się nic nie wypierdoli. Siema.